Wi, co słychać?
Muszę nawiązać kontakt z Voodoo Boysami. Najlepiej bezpośrednio z ich szefem.
Aha, od razu z grubej rury. Voodoo Boysom przewodzi mamą Brigitte. Ciężko będzie się z nią skontaktować.
Myślałam, że potrafisz załatwić wszystko.
Och, Wi, odwrócona psychologia. Ze mną? Daj spokój.
Mama Brigitte? To jakiś pseudonim?
Nigdy nie miałem okazji zapytać osobiście. Wszyscy tak o niej mówią, ale raczej nie ma to religijnych konotacji. Voodoo Boysi traktują swoje kulturowe dziedzictwo dość swobodnie.
Nie robisz z nimi interesów?
Ja? Skąd? Interesy, Voodoo Boysi, niebezpieczne połączenie. Ale jeśli chcesz, mogę spytać, czy da się coś załatwić. Tylko muszę wiedzieć, o co konkretnie chodzi.
To prywatna sprawa.
Cenię prywatność, ale nie pomagasz mi.
Mam coś, na czym im zależy.
Chcesz coś opchnąć Voodoo Boysom? Oni nic od nas nie potrzebują. Wszystko mają własne. Tech, kontakty, układy, sieć. Ale dobra, jak chcesz. Zobaczę, co da się zrobić i oddzwonię do ciebie.
Selman.
Ała, kurwa!
Vi, to twój szczęśliwy dzień. Jeśli rzeczywiście najbardziej zależy ci, żeby pchać się do Pacyfiki.
Załatwiłeś coś?
Cokolwiek chcesz im zaoferować, mają to, tu cytat, w dupie. Tak jak mówiłem. Ale mają robotę i powiedziałem im, że się nadasz. Jeśli się wykażesz, będziesz mogła pogadać z Brigitte.
Okej, to z kim mam się skontaktować?
Idź do kaplicy przy Sloan Lane i czekaj przy ołtarzu. Tam ktoś się do ciebie odezwie.
Dobra. Dzięki.
No, nieładnie.
Jezu! Jezu!
O nie!
Nie, znowu!
Soti nan ki sa? Respè.
Kite zo li rete poze avèk lapè. Tout moun isi la te konnen Michel. Li te dènye nan nou ki te sonje lavi sou zil la. Anvan lanmè yo leve nan kole, li te lakay nou. Lakay pèp nou an.
Ty jesteś Vi? Czekaliśmy na ciebie.
Niesamowite. Skąd wiedziałeś, że to ja jestem Vi?
Mamy cię na oku, odkąd weszłaś do Pacyfiki.
Pilnujecie, żebym się nie zgubiła.
Wè ou ka di sa.
E nou pa met konfyans ankò sou
Dlaczego tutaj? Nie przepadam za pogrzebami.
Nikt cię nie zmusi, żebyś przyszła nawet na swój własny pogrzeb.
andedan.
To z tobą miałam się spotkać. Powiesz mi coś więcej o zleceniu?
Ja jestem tylko pośrednikiem. Wszystkiego się dowiesz. Niedługo.
Pou zil nou an. Men kounye an, san Michel, yon lòt chanjman ap.
Czyli tak załatwiacie sprawy w Pacyfice. Żadnych konkretów, żadnych imion. Nikt nic nie wie.
Wiemy, jak ci na imię.
Bondye avèk ou.
Chcę pogadać z Brigitte. Jest tutaj?
Nie. Pójdziesz do sklepu rzeźnika. Pytaj o Placida. On opowie ci o zleceniu.
Li pral soti tankou li toujou fè. Li pa fè okenn sans pou se li kounye.
Kiepsko mówię po kreolsku.
Yo pale mil lang nan Night City. Nou menm, nou pale yon sèl grenn.
To chyba mam strasznego pecha, nie?
Kòm translasyon, ou pa maton.
Szukam Placida.
Placide. Gade isit la.
Do, do, ti pitit manman.
Se ou menm, kontinye.
Do, do, ti pitit manman.
Placide, gade la.
Si ou pa dodo, krab la va manje w. Si ou pa dodo, krab la va manje w. Maman ou pa la, le ale nan. Ale ave. Pa dodo, krab la va manje w.
Ty jesteś Placide? Chcę gadać z waszym szefem.
Ki sa ou vle?
Zdawało mi się, że sprzedaż ptaków jest nielegalna. 6 lat temu ogłosili, że przenoszą zarazę. I co, nagle przestały?
To nie jest na sprzedaż. Czego chcesz?
Słyszałam trochę o was.
Tak.
Voodoo Boys. Najlepsi netrenerzy w mieście. Tak mówią, bo nikt przecież nie wie, co tak naprawdę robicie w sieci.
Dobrze.
Najbardziej zaawansowany czarny soft, kradzieże z korporacyjnych banków danych, wojny sieciowe z natłoczem. Ale nikt nie wspominał o kurczakach.
Chcę rozmawiać z Brigitte.
Ale przysłali cię do mnie.
Powiesz mi więcej o zleceniu?
Tak, ale nie tutaj. Chodź.
Gdzie idziemy?
Pacyfika. Niezwykle kontrowersyjne miasto w mieście.
Tounen, pou nou deyò.
Tędy.
Brudna plama na mapie Night City.
Se pan. Tounen nan vila. Nou se Pasifika.
Czy może jednak ostatnia szansa na rozwój? Dowiemy się tego wkrótce.
Witamy w Pacyfice. Dobrze znasz Pacyfikę?
W sumie nie. Za dobrze pilnujecie, żeby nikt obcy się tu nie zapuszczał.
To miało być takie małe miasto, żeby korpy miały gdzie spuszczać kasę. Zamknięty obieg. Wszystko, co zarobią, wraca do firmy, bo to korporacje sponsorowały budowę.
A z dynki chcesz?
Nas interesuje GIM. Grand Imperial Mall. Największe centrum handlowe w Pacyfice. Nigdy go nie skończy. Do zeszłego tygodnia stało puste.
A teraz?
A teraz zajęli je animalsi.
Ki eta? Envazif.
Granerta.
Placide, pitit mwen.
U.
Ou pat bezwen. Gen lòt ki genyen li pi mal.
Pete mazezy bu mapono pujo respos.
Mèsi.
Idziemy. Już blisko. Pażo dia. Pita Emily, me paplie. Miałeś już do czynienia z animalsami?
Ta. Bywało. Chcecie wykurzyć animalsów z GIM? I dlatego ja.
Wszystkiego się dowiesz.
Strategicznie to chyba nie ma sensu. Są w centrum Pacyfiki, ale odcięci od reszty. Na waszym terenie. Przecież nawet policja się tu nie pokazuje.
Ok. Jijman pase kounya.
Menm si li mache ale, li pap janm.
Chcą was sprowokować, żebyście zrobili coś głupiego.
Nie wychodzą poza GIM.
Wiecie, ilu ich tam jest?
Około 30. Winina. Tutaj pogadamy. Siadaj.
Kiedy zobaczę się z Brigitte?
Najpierw zrobisz zlecenie. Co jest?
Może najpierw mi kurwa powiesz, co robisz?
Wzięłaś zlecenie. Masz robić, co mówię. Podepnij się.
Nie podoba mi się to.
No, nareszcie ktoś, kto nie będzie ci ciągle gadać nad uchem.
Coś czuję, że chyba się nie dogadamy. Nie ta chemia.
Ja to jakoś przeżyję.
Czemu nie wysłaliście ludzi do GIM?
Mamy inne metody.
I co, sprawdzają się?
Zazwyczaj się sprawdzają. Kupujesz tech od Wiktora.
To wy się znacie?
Nie musimy. Przydałoby się wymienić parę części.
Czyli jesteś też Ripperdokiem. Ma to coś wspólnego ze zleceniem, czy chciałeś mnie postraszyć?
Musieliśmy sprawdzić, czy się nadajesz. Ten chip nie zwraca żadnej sygnatury. Co to jest?
To nic ważnego. Jest uszkodzony.
Bo?
Bo dostałam kulkę w łeb. Od tamtej pory nie działa.
Ani razu nie zapytałeś mnie o kompetencje i doświadczenie.
To nie jest rozmowa o pracę. Zrobisz dla nas jedną prostą rzecz.
Czyli co? Jest okej? Nadaje się?
Furgonetka. 20:35:07. 3 sekundy wcześniej i znika. Próbowaliśmy sprawdzić, skąd przyjechała ta furgonetka.
Zaawansowany tech. Nie bardzo pasuje do animalsów.
Cokolwiek to jest, dobrze tego pilnują.
Placide, Batman Kelly ap desann ankò wi.
Feme Potla.
Robimy przerwę? Chyba jesteś tam potrzebny.
Poradzę sobie. Skup się.
Wcale nie chodzi o animalsów, prawda? Ktoś ich po prostu wynajął do ochrony. Ktoś z całą furgonetką sprzętu netrenerskiego. I to jego mam sprawdzić, tak?
Tak, zacznij od furgonetki. Spróbuj nie rzucać się za bardzo w oczy. Chcę najpierw wybadać sytuację. Jesteś teraz podpięta do Rezoagły, naszej wewnętrznej sieci.
Dlaczego? Po co?
Będę twoim pasażerem. Przez Agłę będę widział i słyszał to samo, co ty. Przeprowadzę cię przez GIM.
Świetnie, jeszcze jeden głos w twojej głowie.
Czyli nie bardzo mi ufacie? Chcesz mnie sprawdzać na bieżąco, tak? Okej. Coś jeszcze powinnam wiedzieć?
W pobliżu GIM są nasi ludzie. Powiedzą ci, jak dostać się do środka.
Okej. Jeśli to dla was załatwię, spotkam się z Brigitte, tak?
Tak. Wróć na dół windą na końcu korytarza. Nikt nie będzie cię niepokoił. Skończyliśmy. Vi?
Co się dzieje? Mów.
Sprawdzam, czy połączenie jest stabilne. U ciebie?
Ta, chyba wszystko okej.
Dobra, tak będzie szybciej. Jak dla mnie możesz się rozpieprzyć, byle po zrobieniu zlecenia.
Nic nie szkodzi.
To moi ludzie. Pogadaj z nimi.
Jesteś V?
Podobno wiecie, jak tam wejść.
Przez podziemny garaż. Z tyłu.
Cii, tylko nie rób za dużo szumu.
Dzieje się tam coś ciekawego?
Odkąd tu jesteśmy? Cisza.
Ktoś wchodził, wychodził?
No, raz pojechali po zaopatrzenie.
Na co czekasz?
Zwiedzam sobie.